W taki ładny jesienny dzień oczywiście pojedziemy w bardzo ciekawe miejsce, w które już dawno temu chcieliśmy bardzo pojechać. Grzegorz mówi, że teraz jesteśmy w Aleksandrowie, a to najdłuższa wieś w lubelskim województwie, tak?
Tak?
No więc...
Prawie dziesięć kilometrów.
Więc i tutaj już byłyśmy, byliśmy. Aleksandrów to bardzo dobrze, ale nasz przystanek będzie oczywiście nie tutaj. No, mamy nadzieję, że dziś będzie słoneczny dzień i zrobimy wszystko, co zaplanowaliśmy. Zrobiliśmy pry- przystanek koło takiego wodospadu piękniejszego.
Niagara Roztoczańska.
Roztoczańska Niagara, mówię Grzegorz. Dawaj!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witajcie na naszym kanale. Dziś u nas będzie niezwykły filmik. Już dawno temu bardzo chcieliśmy pojechać jesienią na Roztocze, bo byliśmy tylko w lecie. I dziś my nie po prostu przyjedziemy tutaj jak zwykli ludzie, a będziemy jak grzybiarze.
Grzybiarze.
Tak.
Będziemy zbierać grzyby polskie.
Grzegorz znaje się na grzybach, myślimy, tak? A, no to na niektórych, więc będziemy coś szukać, co można będzie przywieźć do domu.
Na niektórych
Jak my na pieczorkach z sklepu.
Nie tak, no.
Grzegorz, ty wziął koszyk?
wziąłem,
Идем.
ale nie jest pusty.
Ale ten... Aha.
Nie pusty?
Koszyk pełen niespodzianek.
O, dziękujemy. <laughs>
I dziś to będzie, czekaj, czekaj Grzegorz, i dziś to będzie nie po prostu będziemy zbierać grzyby, a będziemy zbierać grzyby w takim piękniejszym miejscu jak Roztocze.
Tak, тут i naprawdę bardzo pięknie.
I co, Grzegorz, koszyka wziąłeś?
Oczywiście.
E, tak, samochód.
Берем кошек, идем за grzybami.
Tak? Oho, ho!
To, to wszystko nam?
<laughs>
Tak, to dla was.
O, dziękujemy Grzegorz, jak to ładno wszystko wygląda.
O, dziękujemy. Виктория, лесной орех.
Boże, my będziemy jak wiewiórki.
Для wiewiórek.
Miód.
То який мед?
A zobacz, tutaj napisane jest.
Lipowy.
О, bardzo dziękujemy. I ten, i ten липовый?
Tak.
No.
О, будет нам что делать э, зимними холодными вечерами.
Po...
Есть орехи с медом.
Początek filmiku już bardzo nam podoba.
Ой, ciastka такі.
Tomaszowskie oczywiście.
Tomaszowski, tak, różnie. My już...
Najlepsze.
<laughs> My już z Grzegorzem wszystkie prób...
Bardzo, bardzo dziękujemy. To może lepsze niż grzyby.
A to poprosili człowieka przywieźć nam koszyka. <laughs>
Ну, все равно берем кошек, идем, да?
Tak.
Przełożymy.
Idziemy za grzybami. Szczęśliwi. Irenka, jesteś zadowolona?
Bardzo.
Idziemy.
Orzechy mamy, miód mamy.
A grzybów jeszcze nie mamy.
Есть grzybowy, grzybowy.
Grzyby będą.
Tak.
Tu są jakieś jagódki.
Co?
Ale może lepiej ich nie jeść.
<laughs> Może jakieś jagodki nazbieramy?
Вот лавка.
A. <laughs>
Kiedy tu byliśmy? W sierpniu?
Tak.
Не pamiętam.
Gorąco to.
Так.
Urośnie.
Grzegorze, proszę Ciebie bardzo powiedzieć naszym widzom, co, w jakiej takiej piękniejszej miejscowości jesteśmy.
Jesteśmy, jak pamiętacie z poprzednich filmów, w Górecku Kościelnym.
Widzicie, tutaj bardzo, bardzo ładno wszystko wygląda i kto pamięta nasze filmiki z lata, to tutaj te piękniejsze dęby, takie, które mają po pięćset lat.
Tak, a to są ich żołędzie.
Żołędzi. Przy...
Słabe, słabo wyglądają.
No tak, myślę, że coś oni nie urosną.
А ну покажи.
Kto pamięta, pamięta nasze filmiki z lata, kiedyś już byliśmy tutaj w środku prawdziwego dęba. I teraz, o, tutaj aromat taki e, bardzo starych mebli. Ciekawe jest. <laughs> Tak ten dęb wygląda w środku. Ohoho.
Nikt nie zamieszkał?
Nie, nikt nie zamieszkał.
Еще украинцы тут не живут. Давай, шукай.
Co robicie?
Szukamy żołędzi. Zabierzecie do Odessy i wam takie ładne urosną.
Через пятьсот лет będziemy w Одессе иметь dęb z Lubelszczyzny. Здесь, наверное, было очень много туристов, потому что ни одного желудя мы так и не нашли. Все разобрали семена.
To dźwięk takiej prawdziwej jesieni.
Польская jesień i Monna Виктория.
Tak, i zobaczcie, to taki zwykły obraz, a tutaj tak można zrobić trzy D obraz. <laughs> Dobrze, ale śmiesznie mnie to jest. Wiecie co, takie niebko, jako będzie padać. Ale, ale bardzo ciepło dziś jest. Zawsze kiedy jakoś gdzieś jedziemy, to e, ładna pogoda, więc e, to nas bardzo cieszy, bo nie chciałoby tak daleko przyjechać, żeby padał deszcz. A?
Виктория, а ты заметила?
Tak. Co?
Эти дубы осенью сейчас без листьев, они намного интереснее. Больше видно их величие.
Ja jeszcze nie widziała.
Я уже видела.
I Grzegorz już tam poszedł.
Вот посмотри.
<laughs> No czekaj. Co tam, co tam?
Pierwszego grzybka znalazłem.
<laughs> Grzybka.
Domek.
Grzybek. O, to coś.
Tu krasnale mieszkają.
Aha.
Smerfy.
Smerfy mieszka? <laughs> To mnie nie można takie mówić, bo ja zechcę tutaj zostać. Aha.
I masz smerfnego ubranka.
<laughs> O, jak tutaj wszystko ładno wygląda. Posłuchajcie, jak tutaj cicho jest. Tutaj takie świeżutkie powietrze jest.
Так, будем сегодня хорошо спать.
Tak. Ale ten dęb duży jest. Cicho tak tutaj w lecie, tutaj było bardzo dużo ludzi, a teraz cicho.
А може на фоне него так зробити?
Obie, obie grzyby z niego wyrastają.
A tak wygląda, jak on nie taki duży.
Не?
O, ależ duży ten <laughs> dęb jest.
Ого, сколько тут всего?
No, dziesięć. No, sześć sto procent. Aha.
Два,
Mierzymy dęby tutaj.
три.
Ale prawda ciekawe.
Sprawdź, co to za grzyb. Jak wygląda na
O, jakiś grzyb znaleźliśmy. Co? A, jakiś grzyb.
Так, да?
Sześć? Albo dziesięć. Gdzieś Grzegorza już nie ma. Ile?
Pięć, tak.
Pięć. A ja powiedziała sześć. No trochę.
Таких, як ми, шесть.
A, no tak.
Znaleźliśmy jakieś ślady. Irenka poszła po tej drodze. Irena!
Zapraszamy do nas w лес по grzyby.
Co tutaj też bardzo ładno wygląda. Irenka tak szybko idzie do lasu. Pewnie boi się, że jak będzie ciemno, to już nie zmoże tam coś znaleźć. Irenka gdzieś pobiegła, Grzegorz, zostawimy jej gdzieś tam w lesie, tak?
Po ostatnie grzyby pobiegła tego roku.
Ona boi się, że tutaj konkurencja i ona nie da rady znaleźć jakieś grzyby. O, gdzieś tutaj Grzegorz pstrąga znalazł.
Co mówi?
Nie widać?
O, tutaj pływają. A, odbija się z tej strony.
Gdzieś tutaj, tak? Aha.
Мы поняли, что в Росточе голодными не останешься. С одной стороны плавает пстронг, с другой стороны грибы, с третьей ягоды. Идем, Виктория и Гжегош, дальше.
Tutaj tak cicho i tak ładno jest. Po prostu super, można medytować. Już wchodzimy do tego lasu. Od w polskim takim lasu, tylko byliśmy w Roztocie.
Смотри, какой красивый мох.
Tak, ładno wygląda, ale my szukamy grzyby. Więc idziemy szukać te grzyby. Nie wiemy, czy tutaj coś znajdziemy, ale mamy nadzieję, że coś tutaj będzie. Grzegorz, a tu wilki są?
Tak, i niedźwiedzie.
Mm, nie, prawda?
Шли с Викторией и с Гжегошем, а тут грязь. А мы в таких бутах, мы придумали, у нас супер помысел. Иди, Виктория, покажем.
<laughs> To e, Grzegorz pewno jeszcze takiego nie widział. I widzowie nasi też, ale my tak często robimy, <laughs> kiedy, kiedy na ulicy jest brudno. Świetny pomysł. To taki lifehack.
Так, пакетики в лесе не оставим, с собой заберем в Одессу.
Zbierzamy się, Irenka już gotowa, a ja jeszcze nie. Tak. I idziemy. Takiego Polska jeszcze nie widziała.
Jeszcze mamy dla Grzegorza, ale on nie chce.
Tak, no już prawie gotowi.
A mikrofon?
A, ja zapomniałam. No wszystko. Możesz pokomentować.
Jesteśmy już gotowi.
Polska takiego jeszcze nie wiedziała.
Еще надо, еще надо найти палку от вилков. И wszystko, мы готовы.
Tak. Idziemy. To nie jest łatwe tutaj iść do tego lasu. Zobaczcie. Ja też tak idę, tutaj taki... To trochę trudno.
Смотри, не упади.
Nie. Nie upadnę. To tutaj niełatwo iść po takim górkam korzeniam. Można, można coś z siebie zrobić. Trzeba na to uważać.
Хочу сказать, что только очень любящие дети везут маме из леса мухомор.
Nie otworzę. Zobaczcie, jakie grzyby. A to można jeść?
Można.
Zobaczcie. Ładnie wygląda.